Dziesiątki ludzi bawiło się 2 lipca na Święcie Gminy Nozdrzec. Na scenie Pod Trepazem zaprezentowali się najlepsi lokalni artyści i zespoły. Wystąpiła m.in. grupa taneczna BTS z Wesołej, zespół Izdebczanka. Przed zgromadzonymi wystąpiła także Ania Dąbrowska, laureatka wielu festiwali ogólnopolskich i międzynarodowych. Każdego roku podczas święta gminy samorząd Nozdrzca przyznaje tytuł Zasłużony dla Gminy Nozdrzec. Tym razem przypadł on pochodzącemu z Wary Tadeuszowi Jedynakowi, darczyńcy, sponsorowi ważnych inwestycji dla parafii, szkoły i straży pożarnej.
Faktycznie dzisiaj kolejna pierwsza niedziela lipca i to jest umowna data powstania naszej gminy, już ostateczne jej sformułowanie przez Radę Ministrów w 1976 roku. I dzisiaj jest między innymi nadanie statuetki indywidualności, jak też i honor, jak też i tytuł indywidualności roku.
Szanowni Państwo, jestem bardzo wzruszony. Nie wiem, w jakim stopniu zasłużyłem na te słowa, które pan wójt w imieniu swoim i całej kapituły, która przyznaje tą nagrodę, wyraził. Jestem dumny z tego, że tu się urodziłem na tej ziemi, że tu chodziłem do szkoły, spędziłem swoje lata dziecinne, młodość, tym bardziej sercem wracam w te strony. Często o was myślę, myślę o moich rodakach, myślę o Warze. Jestem również wzruszony i dumny z tej statuetki, którą dzisiaj przepiękną dostałem.
Tadeusz Jedynak nagrodę pieniężną otrzymaną wraz z tytułem Zasłużony dla Gminy Nozdrzec przekazał utalentowanej młodej wokalistce z Wesołej Ani Dąbrowskiej.
Wystarczy tylko wysłać miłość na adres pomoc. Otwórzmy serca na słabszy świat. Tak wiele łez ukrytych tam. Zmień kreskę smutku w podkówkę, szczęścia symbol, ty i ja. Otwórzmy serca na słabszy świat. Tak wiele łez ukrytych tam. Zmień kreskę smutku w podkówkę, szczęścia Bo ty i ja.
Gościem uroczystości był poseł Piotr Uruski. Parlamentarzysta wspiera działania nozdrzeckich samorządowców. Poseł Piotr Uruski przyjechał pod Trepaz wraz z rodziną.
Jest to dla mnie wielka sprawa również, bo jest możliwość kontaktu bezpośredniego z ludźmi, z władzami gminy. Można też troszeczkę wyartykułować potrzeb, które są. Jest to taki bardzo cenny, ważny, bezpośredni kontakt, na którym bardzo mi zależy i z którego bardzo się cieszę. No dzisiaj w gminie Nozdrzec mamy generalnie dobre zespoły. Zdaje się, że mamy pokaz karate tutaj. No i też parę rzeczy, które chcielibyśmy z wójtem omówić przy okazji tego święta i spotkania Dni Gminy, ale dla nas to jest też w pewnym sensie praca, prawda? Moment, kiedy możemy wymienić jakieś poglądy, doświadczenia, zastanowić się, w którą stronę składać na przykład wnioski, co jest potrzebne i do czego ja mogę się też przydać i w czym mogę pomóc. Przyjechaliśmy z rodziną, i dzieci, i żona, wsparli mnie w tej pielgrzymce dzisiaj od gminy do gminy, ze spotkania na spotkanie, bo tak właśnie powiedziałem żonie, mówię, o chodź zobacz, zobaczysz jak to wygląda. No i zgodziła się, także mam nadzieję, że będzie zadowolona, chociaż dla żony jest to dopiero druga impreza, a dla mnie już czwarta, więc...
Dużym wzięciem cieszyły się wyroby kulinarne kół gospodyń wiejskich, których w gminie Nozdrzec jest aż 7. Goście festynu mogli częstować się potrawami nieodpłatnie.
Tradycyjnie już placki z receptur starych, aczkolwiek też się te przepisy trafiają już nowe, nowoczesne. Wiadomo, kobiety starsze już troszeczkę na bok odchodzą, młodsze przychodzą, więc przepisy nowsze i pieczywo jest zróżnicowane i takie, i takie.
Na dzisiejszy dzień przygotowaliśmy swojskie jadło, takie jak smalce, trzy rodzaje, jeden z pieczarkami, drugi z boczkiem, trzeci z suszonymi pomidorkami i ogóreczkiem. Do tego chleb wiejski, ogórek małosolny, proziaczki z masłem czosnkowym, serowniczki, pierożki z kapustą i grzybami i serem.
Podczas święta Nozdrzca swoje umiejętności prezentowali także młodzi zawodnicy z sekcji Kyokushin Karate z Ujazdów i Jiu Jitsu z Wary. Na zakończenie wystąpiły zespoły z Buje i Abba Show.
I brawo, brawo! No to idą chłopaki.
Brawo, brawo! Nieco starsi. I zawodnik załatwiony, jak to mówią. I brawo, brawo!